Mapa empatii. Skuteczna prezentacja biznesowa pokazuje atuty Twojego produktu, przekonuje odbiorców o Twoim profesjonalizmie i tym samym zwiększa Twoje szanse na pozyskanie klientów, inwestorów lub innych kontrahentów. Mapa empatii to narzędzie, które przyda Ci się przy przygotowaniu prezentacji biznesowej, szczególnie w kontekście Twoich klientów. Wykorzystuje się w niej empatię, czyli umiejętność wczuwania się w potrzeby drugiego człowieka. Mapa empatii pomoże skupić się na doświadczeniach i potrzebach Twoich klientów oraz pozwoli lepiej zrozumieć, co myślą i czują. Mapa empatii to kartka A4 podzielona na 6 obszarów i zestaw pytań pomocniczych. Każdy obszar dotyczy innych odczuć. Na środku mapy empatii piszemy imię, nazwisko oraz podstawowe dane osoby, którą chcemy rozpracować. Mapę warto przygotować razem z zespołem, na przykład podczas burzy mózgów. Obszar pierwszy określa, co użytkownik widzi. Tutaj wskazujemy jego obserwacje, elementy, z którymi styka się w swoim otoczeniu i które dotyczą naszej sytuacji. Są to przykładowo, kogo użytkownik ma w swoim otoczeniu, naszą konkurencję, jakie problemy napotyka w pracy, jest za ciasno i zbyt minimalistycznie. Obszar drugi określa, co użytkownik słyszy. Tutaj należy wpisać, jakie otoczenie wpływa na naszego użytkownika, na przykład co mówią klienci. Modny jest teraz Office 365. Z jakich mediów klient korzysta? Czyta blog XYZ. Obszar trzeci określa, co użytkownik myśli i czuje. Tutaj wpisujemy, jakie myśli pojawiają się u niego w głowie na podstawie tego, co widzi i słyszy. Przykładowo, co jest dla niego ważne? Skrócenie czasu inwestycji. Jakie są jego marzenia? Drugi oddział firmy. Obszar czwarty określa, co użytkownik mówi i robi. Tutaj należy wpisać jego działania, co mówi i robi publicznie. Na przykład, jaką postawę prezentuje na zewnątrz. Nie zgadza się ze swoim szefem. Jakie ma zachowanie względem innych. Nagradza dobrych pracowników. Obszar piąty określa, jakie są bolączki użytkownika. Tutaj wskazujemy problemy w obszarach, których dotyka nasz produkt. Na przykład, jakie są jego obawy. Pracownicy nie chcą nowego typu zadań. Co go najbardziej frustruje? Mało intuicyjny interfejs. Obszar szósty określa, jakich korzyści użytkownik oczekuje. Tu należy wpisać, na co liczy użytkownik w obszarach, których dotyka nasz produkt. Przykładowo, jakie są jego pragnienia i potrzeby? Zrobić to działanie szybciej niż teraz. Co będzie dla niego miarą sukcesu? Wdrożenie pracowników w nowy system. Na koniec warto zastanowić się, które elementy z każdego obszaru są najważniejsze, a następnie wyciągnąć wnioski. Dzięki temu łatwiej i adekwatniej opracujemy produkty, które chcemy zaoferować klientom, a także będziemy sprawniej komunikować się i lepiej budować z nimi relacje.